Melisandre albo Melisandre z Asshai to władczyni cieni oraz czerwona kapłanka Pana Światła, czerwonego boga R'hllora. Nie wiadomo dokładnie, ile ma lat, ale na pewno ma więcej niż 100. Jako dziecko została sprzedana do niewoli, a kiedyś nazywano ją Meloni. Jej najważniejszym zadaniem jest zapewnienie triumfu R'hllora nad Panem Ciemności, wielkim innym, którego powrót rozpocznie długą i ciężką zimę. Posiadająca umiejętność widzenia przyszłości w ogniu, kapłanka ustaliła, że Stannis Baratheon jest odrodzonym Azorem Ahai, człowiekiem, który według przepowiedni ma pokonać innych, ale aby tego dokonać, musi zostać królem Westeros. Melisandre przez wielu uważana jest za kobietę piękną. Ma długie włosy koloru głęboko wypalanej miedzi, niepospolite czerwone oczy i bladą, nieskalaną skórę. Kapłanka jest smukła, zgrabna i wyższa od większości rycerzy. Ma pełne piersi, wąską talię i twarz w kształcie serca. Jej głos jest głęboki i brzmi melodyjnie. Posługuje się mową Asshai, językiem walyriańskim, a także wspólnym językiem Westeros, choć w tym ostatnim mówi z bogatym akcentem używanym przez mieszkańców okolic Morza Nefrytowego i Essos. Zgodnie ze zwyczajem czerwonych kapłanów swojej wiary, Melisandre zawsze ubiera się w długie czerwone tkaniny. Przy jednej okazji nosi krwisto-czerwoną tkaninę pod jedwabną suknią w kolorze jasnego ognia, a przy innej szaty ze szkarłatnej satyny i krwistego aksamitu. Kapłanka nosi również krwisto-czerwony płaszcz. Zawsze ma na szyi czerwono-złoty wisior z rubinem, który ściśle przylega do jej szyi. Podczas korzystania z magii przez Melisandre oprawa rubinu świeci potężnym blaskiem, który jest w stanie ją spalić, jeśli stosowana magia jest szczególnie wymagająca. Kobieta wydziela wyczuwalne ciepło, dlatego twierdzi, że nigdy nie jest jej zimno mimo warunków pogodowych. Posiada zdolność widzenia wizji w płomieniach i całkowicie ufa mocy swojego boga R'hllora.
Choć przyznaje, że wizje mogą być źle interpretowane, to jednak ma wiarę w swoją zdolność do poprawnego odczytania wizji, nawet jeśli nie do końca zgadza się z proponowaną interpretacją. Melisandre chce, aby akty magii, które wykonuje, wyglądały na znacznie prostsze niż są w rzeczywistości. Chociaż jest autentycznie uzdolniona magicznie, wzbogaca to różnymi dymami i proszkami, które trzyma ukryte w swoich szatach. Natomiast w swoich komnatach zawsze w nocy trzyma płonące świece. Na własną rękę podróżuje do Smoczej Skały, gdyż wierzy w to, że Stannis Baratheon jest odroczonym księciem Azor Ahai, który poprowadzi wojnę o świat przeciwko wielkiemu innemu, wrogowi jej boga. Jest przekonana, że Smocza Skała jest miejscem dymu i soli, pośród których Azor Ahai ma się odrodzić. Przekonuje również żonę Stannisa, Lady Selyse Florent, a także część ekipy dworu Stannisa, aby przyjęli wiarę w Czerwonego Boga. Obawia się jej większość służących, którzy nazywają ją Czerwoną Kobietą, gdyż nie mają odwagi wypowiedzieć jej prawdziwego imienia. Zdeterminowana, aby zatrzymać szaleństwo Melisandre od rozprzestrzenienia się poza Smoczą Skałę, Maester Cressen proponuje toast na cześć siebie i Czerwonej Kobiety, używając zatrutego wina. Kapłanka wypija większość trunku i pozostaje bez szwanku, ale Cressen umiera, wypijając pozostały płyn. Po tym wydarzeniu Stannis przekonuje się do przyjęcia wiary w Czerwonego Boga. I choć nie jest tak oddany R'hllorowi jak jego żona i ludzie królowej na jego dworze, kapłanka przekonuje go, by spalił posągi wiary siedmiu znajdujące się na Smoczej Skale w ofierze dla R'hllora. Przed bramami Smoczej Skały Melisandre ogłasza, że Stannis jest odrodzonym Azorem Ahai i każe mu wyciągnąć z ognia płonący miecz, ogłaszając, że jest to legendarny miecz Światłonośca. Brat Stannisa, Renly, Lord Końca Burzy, również ogłasza się królem i zbiera poparcie większości mieszkańców Krain Burzy i ludzi z Reach. Kiedy król wyrusza ze Smoczej Skały, aby oblegać twierdzę, towarzyszy mu Melisandre. Namawia go do spotkania z Renlym i udzielenia mu ostatniej szansy na złożenie przysięgi lojalności wobec niego. Ponieważ wcześniej podczas wizji ujrzała śmierć Renly'ego, kreuje poza murami Końca Burzy cień zabójcy wyglądającego jak Stannis, który rankiem zabija Renly'ego, gdy ten ma wyruszyć do walki ze Stannisem. Po śmierci brata Stannis zaczyna miewać straszliwe koszmary, I tylko kapłanka jest w stanie go uspokoić. Chociaż po śmierci Renly'ego wielu lordów burzy przyłącza się do Stannisa, niektóre lojalne siły nadal chronią koniec burzy, podczas gdy Sir Loras Tyrell wraca do Bitterbridge, by zdobyć kontrolę nad 60 tysiącami ludzi, których Renly zostawił. Kasztelan końca burzy Sir Cortnay Penrose odmawia poddania się, natomiast Stannis oznajmia Sir Davosowi, że Melisandre przewidziała, iż Cortnay zginie w ciągu jednego dnia. Wyjawia też, że widziała Renly'ego rozbijającego siły Stannisa pod murami królewskiej przystani. Ale król uważa, że śmierć brata zapobiegła realizacji tego scenariusza. W nocy Stannis każe Davosowi przepłynąć z Melisandre pod fortecę, gdzie rodzi ona cienistego zabójcę, który tym razem zabija Cortneya. Po tym jak Lord Elwood Meadows poddaje Stannisowi koniec burzy, Melisandre każe swojemu królowi spalić czar drzewo znajdujące się w zamku. Po zdobyciu końca burzy Stannis jest gotowy do marszu na królewską przystań. Lord Bryce chciał, aby ten odesłał Melisandre na Smoczą Skałę. Przekonując swojego króla, zasugerował, iż jeśli tego nie zrobi i kobieta weźmie udział w nadchodzącej bitwie, żołnierze mogą pomyśleć, że Stannis zawdzięcza koronę jej magii. Król ugina się i odsyła kapłankę. Niestety zostaje pokonany w bitwie nad Czarnym Nurtem, jednak dopiero po przybyciu wojsk lordów Tywina Lannistera i Mace'a Tyrella. Sir Garlan Tyrell, prowadzący oddział Tywina, przywdziewa zieloną zbroję Renly'ego podczas szarży na przybyszów, dzięki czemu wizja Melisandre o Renlym w zielonej zbroi, pokonującym siły Stannisa pod murami królewskiej przystani, zaczyna się spełniać, oczywiście po pewnej modyfikacji. Następnie Melisandre i Selyse palą lorda Gansera Sunglassa i ocalałych synów Sir Hubarda Ramptona, składając ich jako ofiary dla R'hllora. Po nieudanym ataku na królewską przystań Stannis wraca na Smoczą Skałę, a Davos jest zdecydowany zabić Melisandre, uważając, że jest ona odpowiedzialna za klęskę nad Czarnym Nurtem i w konsekwencji śmierć jego czterech najstarszych synów. Kapłanka twierdzi, że dowiedziała się o jego planie dzięki swoim płomieniom. Cebulowy rycerz zostaje aresztowany, a ona później odwiedza go w lochu i przyznaje, że nie śmie stworzyć z królem kolejnego zabójczego cienia, gdyż może go to zabić. Proponuje stworzenie takiego z Davosem, ale ten odmawia. Próbuje przekonać Stannisa, aby wydał jej bękarta króla Roberta I Baratheona, Edrica Storma, ponieważ uważa, że w królewskiej krwi zawarta jest moc.
Chce go poświęcić, by obudzić kamiennego smoka. Mimo że zarówno Melisandre, jak i Stannis są przekonani o konieczności szybkiego zjednoczenia siedmiu królestw pod jednym królem w ramach przygotowań do walki z Wielkim Innym, Stannis się nie zgadza. Kapłance udaje się jednak za pomocą pijawek upuścić Edricowi trochę krwi. Król wrzuca je do płomieni, jednocześnie wypowiadając imiona trzech fałszywych królów: Balona Greyjoya, Robba Starka i Joffreya Baratheona. Na przestrzeni czasu Balon ginie w wyniku upadku podczas przekraczania mostu w Pike podczas burzy, a Robb zostaje zabity podczas Czerwonego Wesela. Kiedy Davos zwraca uwagę, że Joffrey wciąż żyje, Stannis po raz kolejny odmawia poświęcenia Edrica Storma. Jednak sugeruje Davosowi, że będzie gotów go poświęcić, gdyby Joffrey poniósł śmierć. Gdy Cebulowy Rycerz dowiaduje się, że Joffrey zmarł podczas swojego własnego wesela, korzysta z pomocy pewnych ludzi króla, aby przemycić Edrica ze Smoczej Skały. Po otrzymaniu listu wysłanego przez maestera Aemona z Nocnej Straży, w którym informuje on królestwo o zagrożeniach, przed którymi stoi Nocna Straż, oraz prosząc o pomoc, Stannis wyrusza ze swoją armią na mur. W tym czasie Melisandre składa w ofierze swojemu bogu, lorda Alestera Florenta, by zyskać korzystne wiatry podczas podróży na północ. Po przybyciu na mur towarzyszy królowi i bierze udział w bitwie, podczas której siły dzikich zostają rozgromione, a Mance Rayder schwytany. Kapłanka podczas bitwy, jadąc na zachód od wschodniej strażnicy, zabija płomieniami orła Orella, sprawiając, że zmiennoskóry Varamir wpada w szał z bólu i traci kontrolę nad innymi zwierzętami podczas bitwy pod murem. Melisandre urządza nocne ogniska w Czarnym Zamku. Stannis proponuje, że uczyni Jona Snowa lordem Winterfell, a kapłanka namawia go, by spalił czar drzewo i przyjął Winterfell jako dar od R'hllora. Z kolei Stannis oświadcza Jonowi, że czerwonowłosa widziała w swoich płomieniach, że dzicy powrócą. Podczas spotkania z wysokimi oficerami Nocnej Straży Melisandre informuje Czarnych Braci, że muszą utrzymywać u swoich bram nocne ogniska, aby mieć możliwość walki z wrogiem. Maester Aemon od razu orientuje się, że mówi ona o wojnie o świat i pyta o księcia, który został obiecany, na co kapłanka odpowiada, że przepowiedzianym księciem jest Stannis. Gdy król zamierza doprowadzić do egzekucji Mance'a Rayder'a, Melisandre planuje złożyć go w ofierze R'hllorowi, by z pomocą jego królewskiej krwi obudzić smoka.
Czerwonowłosa namawia króla, by dał jej syna Mansa, skoro nie pozwolił wcześniej poświęcić Edrica Storma. Jon Snow podmienia synka Rydera z dzieckiem Goździka, a następnie wysyła go z nią, Samuelem Tarly i maesterem Aemonem do Starego Miasta, aby usunąć jakąkolwiek królewską krew w zasięgu Melisandre. Snow obawia się, że może ona zabić i użyć krwi Aemona, ponieważ ten jest synem króla Maekara I Targaryena. Podczas żeglugi na cynamonowym wietrze Aemon mówi Samowi, że kapłanka źle odczytała znaki i oszukała samą siebie, wierząc, że Stannis jest księciem, którego obiecano. Umierający maester jest przekonany, że to Daenerys Targaryen pasuje do przepowiedni. Podczas gdy Stannis każe spalić Mansa Rydera żywcem za dezercję z Nocnej Straży, Melisandre używa swojej magii, by potajemnie zmienić tożsamość jego na tożsamość Rattleshirta, innego dzikiego, w wyniku czego ten drugi zostaje spalony zamiast Mansa. Później ukrywa go w Czarnym Zamku. Melisandre pozostaje na murze, podczas gdy Stannis maszeruje na Winterfell. Zauważając, że jej moce są tutaj silniejsze, nieustannie szuka nowych wizji w swoich płomieniach. W momencie seansu widzi drewniane twarze, białe zwłoki oraz tysiące czerwonych oczu, a także chłopaka z wilczą twarzą. Wydaje jej się, że to słudzy Wielkiego Innego. Kiedy prosi R'hllora o wizję Azor Ahai, widzi przed sobą tylko Jona Snowa, który otoczony jest czaszkami, a jego twarz zmienia się z ludzkiej na wilczą. Widzi również, jak otaczają go wrogowie, dlatego próbuje go później kilkakrotnie ostrzec przed sztyletami w ciemności. Po tym jak Jon otrzymuje listownie informacje na temat nadchodzącego ślubu Ramsaya Boltona i Aryi Stark, Czerwonowłosa mówi mu, że w swoich wizjach widziała Aryę, szarą dziewczynkę uciekającą przed małżeństwem na konającym koniu. Następnie próbuje nakłonić Jona do nauki korzystania z jego mocy, ale ten pozostaje wobec niej nieufny. Ostrzega go również, że widziała, jak 3 z 9 zwiadowców, których wysłał, zginie. Później zapewnia Mansa, że mogą zdobyć zaufanie Jona Snowa tylko wtedy, gdy ocalą jego siostrę. Kapłanka odnajduje go na północ od muru, gdzie odnalezione zostały 3 głowy przebite przez płaczkę. Tym samym potwierdzona zostaje jej pierwsza wizja. To przekonuje Jona, by jej przepowiednie brać bardziej na poważnie, dlatego prosi ją, aby dowiedziała się, Jaki los spotkał pozostałych strażników. Następnie informuje ją, że Sir Denys Mallister z Wieży Cieni uważa, że dzicy mogą próbować sforsować most czaszek, a Melisandre twierdzi, że widziała wieżę nad morzem zanurzoną pod czarną i krwawą falą. Choć sama przyznaje, że budowle z jej wizji nie wyglądają jak te we wschodniej strażnicy. Jednak wskazuje Jonowi, że atak nastąpi właśnie tam. W swoich komnatach nalega, aby wysłać Rattleshirta, czyli tak naprawdę Mansa Rydera, na południe, aby uratować Aryę. Jednak gdy Jon się temu sprzeciwia, Melisandre wyjawia mu jego prawdziwą tożsamość. Podając się za barda o imieniu Abel, Mance wyrusza do Winterfell z 6 włócznikami, by uratować Aryę, tak naprawdę służącą Sansy Stark, Jeyne Poole, przed Ramsayem Boltonem. Druga przepowiednia kapłanki spełnia się, gdy Alys Karstark, a nie Arya, przybywa do Czarnego Zamku, uciekając przed swoim kuzynem Creganem, który chce wymusić małżeństwo między nimi, aby rościć sobie prawo do Karhold, zamku i siedziby rodu Karstarków. Kiedy Jon rozkazuje Cotterowi Pike'owi wysłać ludzi do Hardhome, aby ratować dzikich, Melisandre apeluje, aby tego nie robił, argumentując, że to przegrana sprawa, ponieważ widziała, iż żaden ze statków ratunkowych nie wróci. Jakiś czas później, pomimo ostrzeżeń kapłanki, Jon zostaje zdradzony i zasztyletowany przez buntowników pod wodzą Bowena Marsha w Czarnym Zamku. Ponieważ algorytmy YouTube'owe są bezlitosne, będziemy wdzięczni za subskrybowanie naszego kanału, a także za kliknięcie w dzwoneczek. Będzie to dla nas ogromna motywacja, a także pomoże nam to rozwijać nasz kanał.